Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wydaje się, że wszyscy prowadzą to samo życie w internecie? Nie jesteś sam. Badania pokazują, że aż siedemdziesiąt procent nastolatków odczuwa presję, by kopiować to, co robią inni, zamiast podążać własną drogą. To ciągły strumień trendów, wyzwań i stylów, które wszystkie walczą o twoją uwagę. I w tym całym szumie łatwo jest stracić najważniejszy głos – swój własny. Dlaczego tak się dzieje? Bo samoświadomość brzmi jak ciężka praca, jak egzamin, do którego się nie uczyłeś. Z kolei niekończące się przewijanie jest łatwe. To wygodna rozrywka, która sprawia, że patrzysz na zewnątrz, porównujesz się i dostosowujesz, zamiast patrzeć w głąb siebie, odkrywać i tworzyć. Ale oto sekret. Algorytm cię nie zna. Wie tylko, co jest popularne. Prawdziwa pewność siebie, ta, która zostaje, nie pochodzi z szablonu. Jest budowana od wewnątrz. Gotowy, by to zmienić? Aby rozpocząć nowy rozdział i zbudować życie, które naprawdę jest twoje? Przetrwanie w tym głośnym świecie zaczyna się od samoświadomości. To ostateczne ulepszenie. A zaczyna się od prostego pytania. Po pierwsze, porozmawiajmy o twoich mocnych stronach. Co sprawia, że promieniejesz? Nie chodzi o to, w czym jesteś najlepszy, ani co zbiera najwięcej lajków. Chodzi o to, co daje ci energię. Co sprawia, że zapominasz sprawdzić telefon? Jaka aktywność sprawia, że czujesz się silny, skoncentrowany i pełen życia? Może to skupienie w sporcie, rytm gry, uczucie, że pchasz swoje ciało do granic możliwości. A może to twoja kreatywność. Sposób, w jaki ożywiasz pustą kartkę rysunkiem, montujesz idealny film, czy znajdujesz melodię, której nikt jeszcze nie słyszał. Może jesteś osobą czynu, rozwiązywaczem problemów. Rozumiesz, jak działają rzeczy i wiesz, jak je ulepszyć, czy to komputer, czy rower. Może to twoje serce dla innych, twoje naturalne zdolności przywódcze, które sprawiają, że ludzie współpracują, lub twój wspaniały humor, który rozśmiesza wszystkich. Twój strategiczny umysł w grze wideo, twoja zdolność do opowiadania wciągających historii. To wszystko są supermoce.
Powiedz na głos, moją siłą jest.
No dalej, uzupełnij to. Poznanie swoich mocnych stron to pierwszy krok do ich wykorzystania. Teraz spójrzmy na drugą stronę medalu. Po drugie, twoje wyzwalacze. Co sprawia, że wpadasz w złość, wyłączasz się lub chcesz zniknąć? Nie chodzi o słabość, chodzi o informacje. Wyzwalacze to drogowskazy, które pokazują ci, co musisz chronić.
Czy to stres społeczny? Uczucie przytłoczenia w tłumie, czy presja, by nadążać za grupowymi czatami, które nigdy nie przestają dzwonić? Czy to presja szkoły? Ciężar ocen, strach przed porażką, czy nerwy związane z wystąpieniem w klasie? Może to dramat rodzinny, uczucie bycia ignorowanym, czy frustracja z powodu bałaganu w pokoju, gdy twoja głowa jest już przeciążona. Znajomość swoich wyzwalaczy nie oznacza, że musisz ich unikać na zawsze. Oznacza to, że się na nie przygotowujesz. Kiedy czujesz, że zbliża się wyzwalacz, masz opcję. Spróbuj oddychania cztery, siedem, osiem. Wdech przez cztery sekundy. Wstrzymaj oddech na siedem sekund, wydech przez osiem sekund. Już jedna runda może zresetować twój układ nerwowy. Albo po prostu zrób przerwę. Daj sobie dziesięć sekund, zanim zareagujesz. Nazwij to uczucie dla siebie. Czuję się przytłoczony. Ten prosty akt zauważenia daje ci siłę. Tworzy przestrzeń między wyzwalaczem a twoją reakcją. W tej przestrzeni masz wybór.
Nazwij teraz wyzwalacz.
Uznanie tego to początek radzenia sobie z tym. Dobra, wiesz, co cię napędza, a co cię wyczerpuje. Dokąd teraz zmierzamy? Po trzecie, twoje marzenia. I mam na myśli wszystkie. Małe, krótkoterminowe cele i duże, szalone, co gdyby marzenia. Oba są równie ważne. Krótkoterminowe marzenie może być wszystkim, co możesz podjąć w tym tygodniu. Zdanie tego testu z matematyki. Wreszcie dołączenie do klubu robotyki. Posprzątanie pokoju od góry do dołu, umieszczenie swojej pierwszej piosenki online. Te małe sukcesy budują rozpęd, udowadniają sobie, że możesz osiągnąć to, co sobie założysz. Są też dzikie marzenia, te, których być może boisz się wypowiedzieć na głos. Założenie podcastu, zbudowanie aplikacji, która rozwiązuje prawdziwy problem, uzyskanie stypendium na wymarzony uniwersytet, zorganizowanie projektu społecznego, który naprawdę coś zmieni, to są twoje gwiazdy północne. Dają ci kierunek i sens. Sekret polega na ich połączeniu. Wybierz dzikie marzenie. Jaka jest jedna mała akcja, którą możesz podjąć dzisiaj, aby się do niego zbliżyć? Tylko jedna. Zbadanie uniwersytetu, napisanie jednej linijki kodu, naszkicowanie logo. To jest wzór. Jedna akcja dzisiaj plus mały nawyk jutro.
Powiedz marzenie.
Pozwól, by ta możliwość cię poruszyła. To prowadzi nas do najważniejszej części.
Jak sprawić, by to wszystko się utrzymało? Ostatnia wskazówka. Małe nawyki zawsze pokonują wielkie intencje. Wielkie cele są ekscytujące, ale osiąga się je poprzez małe, konsekwentne działania, o których ledwo musisz myśleć. To są twoje mikronawyki. Pomyśl o tym. Co się stanie, jeśli każdego wieczoru będziesz robił sześćdziesięciosekundowe porządki w pokoju? Albo odkładał telefon na trzydzieści minut przed snem na drugim końcu pokoju? Co się stanie, jeśli zdecydujesz się każdego ranka zapisać tylko trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny? To nie są ogromne zmiany w życiu. To małe poprawki, które z czasem całkowicie zmienią twoje życie. Sprawią, że twoje decyzje będą mniej przypadkowe, a twoje reakcje mniej impulsywne. Spróbujmy od razu. Codzienne, pięciominutowe sprawdzenie. Możesz zacząć od zaledwie jednej minuty. Usiądź. Zamknij oczy. Zadaj sobie pytanie, jak się teraz czuję fizycznie i emocjonalnie? Co dzisiaj poszło dobrze? Co mogę zrobić dla mojego przyszłego ja? To wszystko. To jest to ćwiczenie. Gotowy na szybki test? Zbierzmy to wszystko. Stań przed lustrem. Spójrz sobie w oczy. Najpierw powiedz na głos jedną ze swoich mocnych stron. Poczuj siłę tego słowa. Następnie nazwij jeden ze swoich wyzwalaczy. Zauważ go bez osądzania. I na koniec wypowiedz jedno ze swoich marzeń. Pozwól mu unosić się w przestrzeni. Czy to dziwne uczucie? Dobrze. To znaczy, że łamiesz schemat. Jesteś świadomy. Ten prosty, trzyetapowy quiz lustrzany to twój codzienny kompas. Przypomina ci, kim jesteś, czego potrzebujesz i dokąd zmierzasz. To klucz. Poznaj siebie, a potem wybierz siebie. Powtarzaj to. Więc oto wyzwanie. Spróbuj quizu lustrzanego dziś wieczorem. Ustaw timer na pięć minut i po prostu sprawdź się.
Powiedz komuś jedną rzecz, której się nauczyłeś.